Mamy takie jasne informacje, że tak jak w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych ta kondycja fizyczna, sprawność fizyczna dzieci i młodzieży była na stosunkowo wysokim poziomie, no to mniej więcej od dwudziestu lat ta kondycja fizyczna spada. No i my już przed pandemią wiedzieliśmy, że osiemdziesiąt procent dzieci i młodzieży nie spełnia wymogów aktywności fizycznej, która została, została zalecona przez W H O czy przez Światową Organizację Zdrowia, czyli już na pięć dzieci tylko jedno tak naprawdę było aktywne fizycznie na tym poziomie preferowanym przez Światową Organizację Zdrowia i to było przed pandemią. Natomiast od marca do teraz, czy te kilkanaście miesięcy spowodowało, że my jesteśmy w takim okresie hipokinezji tak naprawdę, permanentnym okresie hipokinezji, czyli bezruchu tak naprawdę, gdzie aktywność fizyczna w zasadzie została niemalże zaprzestana. Nauczyciele wychowania fizycznego to są naprawdę dobrzy specjaliści. I oni wiedzą dokładnie, co robić z dziećmi, natomiast oni też potrzebują dodatkowych takich informacji, powiedziałbym, których nie mieli w czasie studiów pięcioletnich, czyli no, tak naprawdę nikt się nie spodziewał, że będzie COVID. Nikt, my na studiach nie uczyliśmy, jak uczyć i że będzie pandemia i co zrobić po pandemii, więc my musimy ich przygotować na to, jakie są skutki i efekty pandemii. Tu głównie my ukierunkowani jesteśmy na ten efekt u dzieci, który jest, czyli ten efekt zespół pokowidowy. Ruszamy z programem Aktywny Powrót do Szkół. Jest to program, w którym, który złożony jest z dwóch faz. Pierwsza faza to jest doszkolenie nauczycieli wychowania fizycznego oraz nauczycieli klas jeden trzy, którzy nie są nauczycielami wychowania fizycznego, i wyposażenie ich w dodatkowe narzędzia związane z umiejętnością prowadzenia zajęć takich prozdrowotnych, tak byśmy powiedzieli, które mają poprawić kondycję fizyczną dzieci i młodzieży szkolnej, zarówno klas jeden trzy, cztery osiem oraz szkół, szkół średnich. I dodatkowo jeszcze zaznajomić ich z zagrożeniami związanymi z efektem pokowidowym oraz generalnie z hipokinezją oraz przekazaniem pewnych wskazówek takich psychologicznych, motywacyjnych, żeby zmotywować tak naprawdę całą rzeszę dzieci i młodzieży szkolnej do takiej regularnej potrzeby aktywności fizycznej. To jest ta pierwsza faza programu. Druga faza, która będzie, którą chcielibyśmy uruchomić jak najszybciej, a realnie myślę, że uruchomimy ją dopiero we wrześniu, to będą tak zwane sport kluby, czyli dodatkowe zajęcia pozaszkolne, poza zajęciami wychowania fizycznego, które mają dodatkowo dać dzieciom konkretne zajęcia aktywności fizycznej ukierunkowane na zdrowie. Takie nazywamy, czyli one mają na celu taki aktywny powrót dzieci do tego poziomu aktywności fizycznej, kondycji fizycznej sprzed pandemii.